A oto kolejny odcinek Zagrajmy w Diablo dwa zabójczynią na Players eight bez korzystania z przedmiotów, które można założyć.
Potrzebuję many.
Kontynuujemy naszą rozgrywkę, idzie cię ciężko. No, taka śmierć na początku odcinka to by nie było wskazane.
Potrzebuję many.
No giń tym żygaczem i tam runka sol. Dobra, trzeba wrócić. No idzie bardzo topornie, bardzo ciężko i bardzo mozolnie.
Pozdrawiam cię.
No co mogę poradzić? Co my tu mamy? Cyk. Trzy do meteoru, ciekawe. Dobra, trzy zwoje są nam potrzebne. Mało. Słabe. Fajne, że szybkość ataku, ale jeden. Weźmy też życie, życie też się przydaje. No, w dzisiejszym odcinku chciałbym dotrzeć do miasta potępionych i tam znaleźć punkt nawigacyjny. Idzie ogólnie strasznie wolno, ale mam nadzieję, że to się uda zrobić.
Potrzebuję many.
No po kolei, po kolei skasujemy przeciwników. Szmaragd bez skazy, spoko.
Potrzebuję many.
Runka Ral. Mhm. O, runki sol nie odłożyłem. Jest! Jest przejście dalej. No pięknie, no. Chciałem mieć szybkie przejście i znalazłem. I Zuala też szybko znalazłem.
Potrzebuję many.
No jest, jest dobrze. Czaszka, pewnie. Chodźmy teraz. Czy tu mogą być jednostki odporne na błyskawice? Mam nadzieję, że nie, bo jeżeli tak, no to to już będzie masakra. Spokojnie, powoli kapliczka zdrowia. Ci chyba są ok. Nie wiem, jakich odporności na błyskawice, ale chyba nie jest jakiś... No nie no, trochę mają, ale... Ale oni powiedzmy, że nie są jacyś bardzo groźni, no. Więc pod tym względem są w porządku. Co, co, co to jest? Trupożerca? Co ja wziąłem?
Trupożercy są ok, bo to jest bardzo podobne do tych... No i teraz jeszcze szybkie, szybkie ten. Oho. Szybkie... Co chciałem powiedzieć szybkie?
Potrzebuję many.
Szybkie zejście na drodze potępionych i odcinek pięć minut. Oho, zaklęte błyskawice, jest fantastycznie. Szybcy są dosyć i tacy mobilni bardzo.
Za mało many.
I co, zginął ten gościu?
Potrzebuję many.
Stoi sobie nad przepaścią, fajnie. Dobra, zbliżamy się do poziomu. Który to poziom? sześćdziesiąty czwarty. Najemnik, chodź tutaj. Panowie czeluści. No myślę, że to jest jedyna jednostka, która może jakoś od tych błyskawic schodzić. Myślę, że lepiej od błyskawic niż od ognia, bo na ogień to są dosyć odporni. Chociaż oni zieją tym ogniem, to też najemnik będzie obrywać. Ale najemnik masz, oho, odporności maksymalne.
Potrzebuję many.
To już dużo... To jest dwóch bossów, okej. A najemnik tutaj trzyma się twardo. Nic go nie rusza.
Potrzebuję many.
No, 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 gdzie ty, gdzie ty, ty idziesz tym bossem? Zostaw mnie. Dobrze, tu nie ma takich bardzo problematycznych przeciwników. No tutaj właśnie nie wiem, co te punkty da... da... Dlaczego tu dałem dwa punkty? Co to ma być? To jest marnotrawstwo straszne. Jest nawet skandal. No, zwiększa szybkość ataku, niezłe nawet. Dobra, coś wypadło? Jakaś mana? Życia dużo. W sumie to nic ciekawego. No i teraz zastanówmy się. Ten... Wydaje mi się, że za dużo punktów muszę w to wpakować, żeby to miało sens. To jest słabe. Jeżeli chodzi o jakieś perspektywy, no to ja nie wiem, to żeby tu jakoś to miało sens, to... Hmm. Może paradoksalnie to jest dobre.
Chociaż to też dobrze, jak to jest krótkie, wtedy się to dobrze rzuca. Dobra, podtrzymam na razie ten punkt. Nie wiem, w co go dać. Może zwiększoną szybkość. Dobra, tu mam przeciwników.
Potrzebuję many.
I mana się też kończy. Shamshir. Koronowa tarcza, zobaczmy z ciekawości. dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery to nie za dużo. Dobra, trzeba wrócić. O, dobrze, wypadła mikstura wzmocnienia, super.
Czego ci trzeba?
To, to do craftu.
Nie tutaj.
Odłóżmy jakieś tam graty. Jakoś powoli, ale idziemy do przodu, no. No, tu jeszcze jeden, dobra. No dobra, idziemy dalej. Tutaj idziemy znacznie szybciej niż na tej poprzedniej krainie. Oho, coś tu do mnie leci. I on tutaj od tych błyskawic schodzi, ten mroczny chowaniec, no. Gdzie? Gdzie mnie atakujecie? Atakujcie najemnika. Po to jest. Pierścionek mogę wziąć. Spetu nie. Mana. Dobra, teraz ładny kawałek przeszliśmy. Najemnik, tankuj tych. Co ty robisz? Żółty napierśnik. No chciałoby się sprawdzić. Dobra, wezmę na sprzedaż, bo ogólnie to z kasą może się robić krucho z czasem. Kapliczka zdrowia, spoko. Dobra, mamy przeciwników. I, i nawet giną, no. Od tych błyskawic. To są spoko jednostki. Tu jeszcze są, dobra.
Za mało many.
No te niewrażliwości tutaj są już problematyczne ogólnie. Albo to nawet nie niewrażliwości, tylko odporności. No zostaw mnie, tutaj masz najemnika. No. Załatwimy go już.
Potrzebuję many.
No najemnik tutaj trzeba się wytrzymać troszeczkę. No i chyba ci się uda. Myślę, że tak zbliżamy się do połowy tej lokacji. Dobra, udało się.
Potrzebuję many.
Dlaczego w nich nie strzelacie? No. Muszą ginąć, no i giną. Sługa? Mhm. Kolczasta maczuga. Mhm. Wielki talizman. Hmm. Ostatnio myślałem, czy wielki talizman nie przydałby mi się jakiś do przelosowywania, do rolowania, ale ten to chyba za nisko poziomowany jest. Tu będzie gdzieś boss jakiś.
Potrzebuję many.
Oho! Oho, boss! Jaka to jest fantastyczna aura dla niego. Przecież on tak będzie teraz najemnika klepać. Nie wiem, czy najemnik jest w stanie to wytrwać i widzę, że nie jest. Trzeba uciekać stąd. Ty, co on robi?
Potrzebuję many.
Zobacz, co jest grane?
No chwila, tak ten... Co on tu... O co oni tu robią? Jakie... Aha, a ten to co? Jakoś to trzeba podzielić, no bo to jest nie do...
Potrzebuję many.
Musimy tak gonić, uciekać przed nimi. Dobra, poszło. Łatwo. Gdzie są, gdzie jest reszta? Tu jest jakiś. Z połową H P.
Potrzebuję many.
No i super. Ej, też sługa to jest. To też jest sługa, to pewnie po tamtym. Nie mam many. Dobra, może uda się tych załatwić. Uda się. Jeszcze tego może się uda załatwić. Też się uda. No dobra, kolejny boss do przodu, tak? Przesuwamy się z każdym kolejnym bossem, z każdym kolejnym krokiem bliżej bala na piekle. dwadzieścia jeden do życia. Chyba po prostu tak zostawię. dwadzieścia dwa do życia. Tak to zrobimy. Ten wojownik cienia mnie zawiódł. Myślałem, że to będzie lepiej działać, a co gorsza, wiązałem z tym pewne plany, jeśli chodzi o dalszą rozgrywkę, że on będzie się le- lepiej trzymać.
Nie w mieście.
Teraz... O nie, znowu minus siedemdziesiąt. Teraz widzę, że te plany moje nie wypalą i trzeba będzie wymyślić coś nowego. No, trudno.
Potrzebuję many.
No idzie tutaj to jakoś. Kryształowy mieczek zobaczymy sobie z ciekawości. Myślę, że warto.
Jestem przeciążona.
Dobra, kolejny boss z przekonaniem padł. To jakoś dużo ich.
Nie uniosę już nic więcej.
Masz tu najemnika, zostaw mnie.
No i padł. O, eteryczny. Ej, co ten najemnik tak obrywa? Co oni go tam taki jadą? No bo to jeszcze sługa jakiś w ogóle. Mam nadzieję, że to od tamtego sługi, a nie nowy. Pewnie tak, ale tu żaden, nowy, żaden nie jest sługą inny. Zostaw mnie, idź sobie do najemnika. Go tu gonię, nie wiadomo po co tylko. To żeby ściągnąć sobie więcej przeciwników na głowę. Harpun. Harpun fajny, pod broń rzucany na przykład dla barbarzyńcy. Jakiś taki żółty harpun. Nie wiem, czy harpun występuje w wersji unikatowej w ogóle? Nie kojarzę. Życie dobrze, bo życie ostatnio trochę wyszło. Dobrze, tutaj się ładnie ustawiają, tylko nie mam życia, najemnik musi to wytrwać. Miksturek z życiem brak. Dobra, idzie to jakoś. No i fajnie. Co w lewo? Zawsze idę wzdłuż tej krawędzi.
Potrzebuję many.
Pełna zbroja płytowa. Nie mam miejsca niestety. Dobra, udało się. Ochronna tarcza. Też fajnie byłoby sobie zobaczyć tak z ciekawości. No dobra, no już połowa za nami raczej. Najemnik, chodź tutaj, trzymaj tego pana czeluści. Mana się kończy. Dobra, pan czeluści nawet dwóch.
Potrzebuję many.
Nawet trzech. Trzeba wrócić do miasta, kończy się mana.
No ten wybuch zwłok to tak nie za bardzo coś zadał. Dobra, powrót.
Czego ci trzeba?
Hazard? Może nie hazard. Słabe. dziewięćdziesiąt do many, nawet sporo. No i tego sobie dobijemy na spokojnie. Pawęż. No gdzie jest to przejście? Ale w sumie tam dalej to może być jeszcze gorzej. Chociaż nie, tam na rzece Płomieni to chyba nie może być dużo gorzej. Wydaje mi się, że tam przed jednostki raczej nie mają odporności na błyskawice większej. Bo tam mogą być... Co tam może być? Mogą być te ci trupożercy. Skolopendromorfy, czy jak to się tam nazywa. Może być jeszcze... No ci wiadomo, urdary mogą być. Ci rycerze magowie. Oho. Co on tam ma? Teleportację? To... Dobra, ten był słaby. No i zaraz dojdziemy do początku. Trzeba będzie przejść przez środek, jeżeli nie znajdziemy. Najemnik tutaj jest silny. Przez to, że on ma taki wysoki poziom, to dobrze sobie nawet radzi na players eight. Pomimo, że tak, no ekwipunek to ma taki raczej przeciętny, no. Amnetira ma, żeby dostawał druzgocące uderzenie, no. To ja miałem tutaj zdawać główne obrażenia, ale widzę, że to jakoś średnio wychodzi. No i nie znalazłem. Zazwyczaj jak się tak przechodzi dookoła, to się znajduje e, przejście, e, zejście w dół. No ale jak widać teraz się nie udało. Dobra, to chodźmy jakoś przez środek tak na oko. O, jest. No to to będzie taki krótszy odcinek. Może ktoś pomyśli, że padłem.
Tak.
Co my tu jeszcze mamy? To możemy odłożyć. To do wywalenia. W sumie mikstury mamy. Więc tutaj po prostu kończymy odcinek. Także trzymajcie się. Na razie.